Cześć, witamy Was w 22 dniu naszej kwarantanny na Corona Camping. Stan się nie zmienił.
Już taką naszą chyba tradycją na razie jest, że zaczynamy vloga od raportu. Ale oprócz tego to pokażę wam kilka rzeczy, które na naszym kempingu zmieniły się, doszło nowych. Pierwszą sprawą to już od jakiegoś czasu jest używanie takiego tureckiego dywanu zewnętrznego. On jest z takiej słomki, która przepuszcza. A chodzi o to, że my nigdy tyle nie staliśmy w jednym miejscu. I zrobiło się klepisko.
Już zaczynamy dostawać świra w jednym miejscu, no ale cóż.
Ciesz się, że jesteś tutaj. I ta trawa się tak zaczęła sychać. Może wam pokażę. Tu, gdzie chodzimy najczęściej, to już w ogóle ścieżki są porobione.
Ale dlatego, że 2 tygodnie nie padało.
No, nie pada tu bardzo długo.
Ale ma padać w tym tygodniu.
A, jeszcze nie mamy raportu. Jaka jest temperatura ogólnie?
24 stopnie?
Jest bardzo ciepło, w nocy jest...
Ale dzisiaj jest tak pochmurno bardziej.
Dzisiaj jest bardziej pochmurno.
Już zbiera się na ten deszcz, który zapowiadają. Oni tutaj wszyscy czekają na ten deszcz, ale w sumie też takie dni się przydają.
Dokładnie. No i mamy teraz dywan, który nam pozwala na to, żeby nie nanosić do samochodu tej trawy zsechłej. Już buty zostawiamy tutaj przed chodniczkiem. Chodniczek jest
Udało nam się w końcu kupić buty do wody, bo po tych kamieniach było naprawdę ciężko i w końcu otworzyli jakiś sklep taki malutki. Przy okazji zakupów w mieście kupiłam sobie sandały, które nazywają się Nomad.
Happy Nomad. Nie, Nomadic Republic, sorry. Nomadic Republic. Handmade.
Fajne, nie?
A dlatego kupiliśmy, bo tak, szukaliśmy butów do morza.
Do wody i w końcu otworzyli jeden sklep, gdzie były do morza, bo strasznie ciężko się chodzi po tych kamieniach i uszkadza stopy, uszkadzają te kamienie. W ogóle buty były zapakowane w ten sposób, były bajecznie tanie, jak na taką ręczną robotę. I w ogóle w Turcji opłaca się robić takie zakupy, jeżeli chodzi o ubrania, buty i tym podobne.
Ale to nie chodzi o to, że opłaca się. Pani nam dziękowała, że kupiliśmy cokolwiek u niej.
Tak, ona mówiła, jejku, kupiliście u mnie 3 pary butów, ja nie sprzedałam nic od 2 tygodni, ja mam dzisiaj szczęśliwy dzień, dziękuję wam bardzo. Pierwszy raz w ogóle ktoś nam dziękował, że nam coś sprzedał. Po prostu szok.
A to taki case dla tych wszystkich, którzy mają taką samą dużą nogę jak ja. Ja mam numer 46,5. Turcy nie mają takich dużych nóg. Jak jedziecie tutaj i macie tak duży rozmiar buta, to te wszystkie rzeczy, czyli jest dużo i tak dalej, to jest nieaktualne.
Bo buty się kończą na 44, jak 45 się coś znajdzie, to jest naprawdę wielkie, wielkie szczęście. A drugą zmianą jest akwedukt, który wcześniej zbudowałem, no bo niestety się nie sprawdził. Nie sprawdził się dlatego, że oprócz tego, że wszystko było ok, bo te kamienie dawały radę i leciało fajnie i tak dalej, ale w momencie, kiedy musieliśmy się ruszyć i przejeżdżałem oponą, to tutaj było na tyle błotniście, na tyle miękko, że za każdym razem mi się ten akwedukt psuł. I w tym momencie niestety musiałem znowu zdjąć kamienie, odkopać. I wymyśliłem coś takiego. Będąc na zakupach też w sklepie, znaleźliśmy, tu się gdzieś zaczyna taka długa rura, która odprowadza tą wodę. Ten początek tutaj to jest zrobione z butelki plastikowej, powiedzmy taki rodzaj odpływu pierwszego miejsca. I wcześniej ten akwedukt szedł w tą stronę i kończył się tutaj dziurą, gdzie się zbierała woda. To zostawiam tak jak w starożytnych czasach, może kiedyś archeolodzy odkopią i będą się zastanawiali, co to było. A wersja 2.0 jest już podkopana, mniej więcej widać, którędy to kopałem. Jest 5 metrów takiej żółtej rury i 5 metrów od samochodu zrobiłem taki oto odpływ. I tutaj teraz ta woda sobie spokojnie odpływa, co zresztą widać, bo trawa w tym miejscu jest o wiele bardziej zielona. Wszyscy, co się zastanawiają, wylewamy w tą wodę w ten sposób, bo wszystko, co używamy w kamperze, jest biodegradowalne. Dlatego nie robimy sobie z tym problemów i widać to w sumie po trawie, bo ta trawa w tych miejscach, gdzie ta woda jest, jest zieleńsza. Nawet tak jak widzicie, tu wcześniej, gdzie pod kamperem się wylewała, też jest zieloniutka. Niewypalona, bo jest cały czas w cieniu. Dlatego jest ta pewność, że te napisy na tych butelkach to nie jest tylko ściema i można używać tego spokojnie, bo rozkłada się to bardzo szybko. To takie były zmiany na kempingu. Zmiany też będą dotyczyły innych rzeczy, a konkretnie tego, że zaczniemy chodzić na ryby. Dlatego, że za każdym razem, jak byliśmy gdzieś tam na plaży, to widzieliśmy Turków, którzy
łowili ryby i robili nam bóle.
Łowią ryby. Czekaj, z kamerą to ja tego nie rozpakuję. I za grosze kupiliśmy dwa tureckie zestawy, które oni używają normalnie. Dlatego dwa, bo pierwszy to jest coś takiego. To jest zwykła żyłka. Tutaj macie uchwyt, jak chcecie zaciągnąć. Ale to jest żyłka zakończona ciężarkiem i tak jak widzicie, tu jest taki styropian. O, on tu wychodzi. A, już się ukułem. Tu jest taki styropian, który ma bardzo dużo haczyków w sobie i on się unosi na powierzchni. To jest jeden sposób pływania. Ten kosztował akurat 9 lir.
Drugi sposób to jest sposób tradycyjny, czyli spławik i haczyk, chociaż tych haczyków też jest raz, dwa, trzy, cztery haczyki. Cztery haczyki i spławik do tego. Więc drugi sposób jest dla Aldony, będziemy testować. I do tego najdroższe z tego całego zestawu było jedzenie dla ryb. Kosztowało 10 lir. I w sumie nawet nie wiem, co to jest. Jest to na pewno z solą. Ale to chyba są jakieś kawałki ryby.
Spróbuj.
No, to jest jakaś suszona ryba z solą, żeby się chyba nie zepsuła, zakonserwowana. I takie zajęcie będziemy na 22 dzień naszej kwarantanny na Corona Camping robić. L, I, K, L, I, K.
Noktalar.
I?
Hı.
A tu, tak?
Tamam, tamam. Okey.
O, T, I, S,
İskele Mahallesi.
K, A.
Ay. <laughs>
O, to jest E?
Okey.
Tak?
Tamam. Türkiye.
Okej.
Mesela yurt dışında gönderdiğinde Türkiye.
Okej, my w Turcji kupimy to. Przecież to nie ten. Nie będzie szło. Co ty nagrywasz nas? My tutaj literki ćwiczymy tureckie.
Yes.
Pokaż.
Ale to jest jego adres.
Yes.
Nie, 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 nie.
A, no tak.
I tutaj co, odstęp?
Jak sami widzicie, bez Vasco jest trochę ciężko się dogadać.
Adile.
A, E.
Wypytaliśmy się Mevluta i właśnie ustalamy adres Mevluta do van.
S.
Ale nie jest to takie proste, bo litery tureckie trochę się różnią od tych naszych polskich i w naszym tym tłumaczu na naszej klawiaturze nie ma. Idziemy zaraz do naszych sąsiadów na grilla z naszym grillem, <laughs> bo chcą pożyczyć. Przygotowali już wszystko, zaraz idziemy. Już oni mają wszystko przygotowane. Oni się przeparkowali tam, gdzie stali chłopaki.
39
O, teraz stoją tutaj.
913
Chłopaki stoją daleko i może to i dobrze, dlatego że każda wizyta u nich kończy się źle.
18 77.
Zawsze coś jest <laughs> nie tak i na razie ich unikamy, bo mamy dosyć problemów.
Ya tercüman lazım bize. Tamam.
I ostatnio straciliśmy Vasco, a ja teraz mam po wizycie, ale to jest długa historia.
Efendim? İyi, fena değil ya.
Taką mam sytuację na twarzy. Także na razie z bliższymi sąsiadami
Burada da denizin kenarında da arı sesi vardı.
się
Sabahta da arı sesi vardı.
integrujemy.
Step by step, day by day, burning the wire. Pushed around, nowhere bound, no solid ground. How can I get it back? How can I be strong when all I do comes out wrong? I wanna be a saint, but I ain't. I'm far from. I wanna be brave, I wanna stand tall, but I feel like I'm losing this war. How can I stand my ground?
Jak ci, Julia, mija kwarantanna? <laughs> A jak mija naszym sąsiadom kwarantanna?
Bardzo dobrze. Dziękujemy.
A to nie musicie nam dziękować.
A ja myślałam, że ty powiesz właśnie <laughs> na początku, że nie, jest bardzo ciężko, nie dajemy rady, daleko do wody, daleko po zakupy, nudzimy się,
Imprez, restauracje zamknięte.
nie ma imprez, tak. Nikt nowy nie przyjeżdża.
Paliwo za tanie.
To wszystko jeszcze.
Nikt nowy nie przyjeżdża. O, Julia wariuje, już nie wie, co ze sobą zrobić.
A spotkaliśmy się przy okazji obiadku pod właśnie nie wiem jakim drzewem, więc jak ktoś zna, co to za drzewo, to napiszcie w komentarzu.
No nie, nie.
Pewnie to jest sosna.
Nie, no, a tak naprawdę jest po prostu super. <laughs> Jesteśmy z fajnymi ludźmi. Fajnie spędzamy czas. Mamy czas w końcu na odpoczynek. Tak w sumie dzisiaj rozmawialiśmy z Pawłem o tym, że trochę przymusowy, ale traktujemy to jako odpoczynek.
Przymusowy, ale tak.
Nie musimy się nigdzie zbierać.
Tygrysy są na kempingu.
<laughs>
Pod ostatnim odcinkiem ten nasz apel poskutkował fajnym pomysłem, bo wymyśliliście naprawdę dobrą rzecz. Czyli tam lodówkę. My na razie próbujemy dla Mevluta ogarnąć ten temat, zobaczyć, jak to wygląda, jakie są ceny w Turcji, bo podobnie jak z przesyłką naszego translatora nie jest to takie proste w przypadku Turcji. Nam na razie zatrzymali też translator gdzieś tam na jakiejś strefie celnej i czekamy na niego, chyba tędy. A z Mevlutem to jest tak, że on jest takim pszczelarzem, który nie mieszka tu na stałe. On mieszka w miejscowości Van.
On jest pszczelarzem wędrownym.
Tak.
Także w Van o tej porze roku, to znaczy jak my tutaj przyjechaliśmy, to jeszcze był śnieg.
Było zimno.
Dlatego on tutaj mieszka przez 5 miesięcy w roku, tak mniej więcej. I wtedy jest poza rodziną, bo Mevlut ma żonę, ma syna, ma córkę.
Tak, ma rodzinę, a tu po prostu pracuje. I ten jego tymczasowy domek, który przypomina troszeczkę garaż, Taki blaszany. To jest miejsce, gdzie on mieszka przez te prawie pół roku. I to wyposażenie, które używa, jest podobne do tego, którego używają karawaningowcy. Dlatego jeszcze z nim porozmawiamy, ponegocjujemy, bo na razie stawia opór. Powiedział, że on nic nie potrzebuje.
Choć pokazywał nam, bo Mevlut też jest takim tradycjonalistą i tutaj taką tradycją, która zrzesza rodziny, znajomych, jest parzenie herbaty i to jest taki rytuał turecki.
Tak, my też kilkukrotnie piliśmy.
On to po prostu uwielbia, widać po nim, że robi to tak z taką pasją. Uwielbia to robić, uwielbia zapraszać na tą herbatę.
Dokładnie. No i taką herbatę, żeby przygotować, to trzeba zacząć od zbierania czegoś do samowaru. Samo szybkowaru. A zazwyczaj są to szyszki. Z początku to są gałęzie. O. I tak będziemy podgrzewać wodę. Mamy trochę dodatkowego opału. Teraz nie będziemy przeszkadzać mistrzowi ceremonii. Ogólnie to zbudowane jest to w ten sposób, że tu jest pojemnik na wodę. Potem ta woda, jak już jest gorąca, to można ją wziąć za pomocą tego kranika. Na wierzch idzie klapa do tego rura, a to jest miejsce na czajdanek. I potem, żeby go podgrzać, to można bezpośrednio zwiększyć temperaturę lub regulować to w ten sposób. Aldonka, trzeba ogień.
No, to tu.
I podpalono.
Takie bułeczki.
Gravel road, I've been asked to slow down. Fireplace, do you know how? Piles of paper, my desk is out. Who will care for the worn out? Rest with me.
I tak.
Maseczka.
Zaraz Greta wyjdzie tutaj za rogu.
To... <laughs>
How dare you?
Czekamy tylko na żandarma.
Çay.
Çay.
Semaverde çay.
Czyli samowar, bo ja powiedziałem
Szybko war.
szybkowar, to jest samowar.
Close the curtains, brew some herbal tea. Reach out for me. Take my hand and lead, even when I disagree. Oh, I I love when it rains outside, and it's okay to slow the ride. Discover books I forget about, but who care for the world now? Rest with me, close the curtains, brew some herbal tea. Reach out for me.
I ostatnia faza parzenia, czyli w czajniku jest ostry wywar, taki bardzo mocny. Leje się go pół, a potem dolewa się tej właśnie wody gotującej.
Oh, just rest with me, close the curtain, brew some herbal tea.
Mevlut widać, że jest szczęśliwy, że to robi.
Że my na to patrzymy, się tym interesujemy.
O.
Wow.
I herbatka jest gotowa.
Mm.
A tutaj wszyscy, żeby <laughs> tak,
<laughs> Fotoreporterzy.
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 Brew some herbal tea. Reach out for me.
Teraz przechodzimy do najprzyjemniejszej <laughs> czynności w tym całym rytuale, czyli do picia.
Simit çay.
Mm.
A. Czyli bardziej od herbatników co to precelki? Nie wiem,
No to są takie
Mhm.
czy to tak można nazwać.
tureckie precle, które są sprzedawane w wielu miejscach w całej Turcji.
Takie okrągłe.
Nawet na skrzyżowaniach roznoszą, jak ludzie stoją na światłach.
Mają taki słodki posmak i to jest bardzo dobre. Zresztą chyba precle krakowskie właśnie są z Turcji.
Piona, piona!
Skopiowane?
Mhm.
To próbujemy.
Lili, piona.
Tak wygląda z bliska.
I one zazwyczaj są mocno spieczone. Nie widzieliśmy bladziusieńkich, tylko takie mocno... Chodź, kochanie.
Ale dobre z sezamem. My mieliśmy mniej, my mieliśmy z makiem, jak pierwszy raz jedliśmy.
Chodź. To będziesz
Nagraj
Ale w ogóle
jak...
jak z Lili przybijamy piątkę. Lili? Piona. Piona. No przed chwilą przybijałyśmy.
Łapa.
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 speszyła się kamery.
Przecież nie widzi jej.
Drugą ręką takiej. Łapa.
Łapa.
Jaka jestem wysoka.
Ach ty.
A jak piliśmy herbatę pierwszym razem?
<laughs> To nie wiedzieliśmy, jak to się robi i nalaliśmy sobie po całej esencji i tak sobie myślimy, ale mają tu mocną herbatę, a wcale tak nie miało być.
No my tak samo nie zrobili.
I ogólnie rzecz biorąc, ten czajdanek wymyśliliśmy, że tutaj osoby przebywające na Korona Kempingu to będzie rodzaj podziękowania za to, że Mevlut wziął nas tutaj pod swoją opiekę i my się złożymy wszyscy na ten czajdanek. Taki.
Oprócz tego, że oczywiście kupimy od niego miód, natomiast większe ilości boimy się, że po prostu nie będziemy mogli przewieźć przez granicę, bo to są te cła.
Tak.
I też chodzi o miejsce w naszym kamperze.
W ogóle nie wiadomo, jak to będzie, jak otworzą w końcu granicę, jak będzie teraz wyglądało przekraczanie granic po tym wszystkim, więc wolimy nie ryzykować pierwszej granicy, od razu jakieś wpadki. I
A kilka będziemy mieli do przekroczenia z Azji.
pomysł ogólnie z tą lodówką, którą mieliście, to jest bardzo dobry pomysł, bo Mevlut ma bardzo dużo wspólnego z karawaningiem, powiedzmy, bo żyje też wędrownie, powiedzmy, do jakiegoś tam stopnia, chociaż jego kamper wygląda troszeczkę inaczej. I Mevlut właśnie mieszka w takim budynku. Już zaraz wam pokażę, jak wygląda w środku. Na drzwiach oczywiście najbardziej prawilna nalepka, jaka jest w tej okolicy. Okno na świat. Tutaj podobnie jak my, nie ma prądu, dlatego Mevlut korzysta z paneli solarnych. Oczywiście koło paneli co innego może się robić, jak nie suszyć się ziół. I te panele dają mu całkowicie energię. Oczywiście przed wejściem, jak to w tureckim domu, trzeba zdjąć buty.
O to chodzi.
To jest to okienko, co z zewnątrz pokazywałem. Już wam pokazuję instalację. O! I tutaj Mevlut ma regulator, a na dole magazynuje prąd
Açıyor.
w akumulatorze.
O, to jest czajdanek.
O, a to jest czajdanek.
To jest czajdanek.
<laughs> Tak wygląda jego aneks kuchenny. Tutaj ma wodę.
Çok perişan, onun için şey yapmayın. <laughs>
Jest oczywiście drugie okienko i łóżko. O! I jeszcze ma oświetlenie LEDowe.
Jak w kamperze, tylko bez kółek.
Tak.
I chyba dlatego tak dobrze się rozumiemy, że mamy dużo wspólnego, bo żyjemy w podobny sposób.
Jako że sprzęt do łowienia jest turecki, to idziemy z Mevlutem i na tą jedną z plaż. Idąc mijamy dwa groby. Ktoś tutaj, drugi jest tam bardziej w głębi, został pochowany.
Ale fajny ma widok, jeżeli widzi. <laughs> Fajne miejsce na pochówek.
O. I Mevlut zbiera śmieci po kolei. Właśnie też jak sobie pomyślałem, że może on tą siatkę na ryby wziął, będzie ładował.
Aż tyle złowimy, myślisz?
Long have we been too late? Now I wish that we never
Jednak te buty są na te <laughs> warunki niezbędne.
Bardziej bezpieczne niż te klapki, w których ostatnio chodziliśmy. Tak mnie zastanawiają dwie opcje, czy idziemy, bo Mevlut wie, gdzie jest miejscowa, gdzie możemy połowić ryby, czy po prostu idziemy tak, żeby być bezpieczni, bo ogólnie jest zakaz łowienia teraz. Ale jak się zdecydował, powiedział, kupcie to do ryb wszystki, cały sprzęt i będziemy łowić, to idziemy z nim. Z tego co wiemy, o, tu jest trudniejszy taki punkt. Z tego co wiemy, to jest chyba 1000 lir za łowienie. Jeśli jesteś wędkarzem, rybacy też mają ukrócone łowienie, bo to jest około 4 godzin dziennie mogą teraz to robić, wypływać łódką na ryby. I tak to wygląda. Kończę, bo tutaj ekstremalne przejścia. Mevlut poszusował jak kozica, a my zasapani już. No nie jest taka prosta droga. <laughs> Jak ty tam przeskoczysz? A, dobra, dołem. Trzeba iść.
Złapałeś skałę?
Tak. Taki ze mnie wędkarz.
No, Daniel złowił skałę. Ja złowiłam siatkę. Mevlut walczy.
Oh, how long will I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you.
Daniel więcej pływa niż łowi.
Poluzuj mi żyłkę, bo to jest głęboko.
Poluzuj mi żyłkę.
Już wiem, czego Mevlut wybrał ten drugi zestaw.
Za to ja złowiłam wielką rybę.
Wieloryba.
Wieloryba.
O, już są skały.
Aldı.
Ciężarka nie mam już.
To jest jednak sport dla cierpliwych. Najpierw dla ekstremalnych, bo Daniel chodził po skałach, a teraz mi się wydaje, że jednak dla cierpliwych.
I po prostu straciłem ciężarek, a teraz będę po prostu sam ciężarkiem, czyli muszę wypłynąć z tym.
Ale ja tutaj w ogóle ryb nie widzę. Może to jest za blisko brzegu.
Co, ma coś?
Nie wiem. Chyba nie.
Jak tak pójdzie dalej i będę musiał za każdym razem pływać, żeby to wyrzucić, to ja dziękuję za takie ryby.
Po godzinie kończymy. Mevlut mówi, że kupiliśmy złe jedzenie dla ryb.
Ślimaków nie będziemy rozbijać, a przynajmniej popływamy.
Ale widzieliśmy, że miejscowi rozbijają ślimaki, zbierają. Ale czy oni coś złowili na te ślimaki, też nie widziałam.
Droga ekstremalna, wymyślona przez Mevluta. Nie wiem, gdzie on tam wlazł. Mevlut, Mevlut.
Jak jest uwaga?
Coś na dy.
Dikat!
Dikat.
Ła.
Now I'm drifting away, drifting away, drifting away.